Witam serdecznie. Zapraszam na odcinek Janosik, jak zmarli aktorzy serialu. Marek Perepeczko, urodzony w kwietniu 1942 w Warszawie. Aktor filmowy i teatralny. Urodził się jako syn Floriana Perepeczki. Jego ojciec pod pseudonimem Szary uczestniczył w Powstaniu Warszawskim. Dzieciństwo i lata szkolne Perepeczko spędził na Mokotowie. Jako dziecko był chudy, chorowity i zamknięty w sobie. Jako kilkunastolatek przewyższał wzrostem kolegów. Mierzył 190 cm wzrostu. W 1965 ukończył studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. W latach 80. przebywał poza granicami Polski. Wyjechał do Australii, gdzie prowadził amatorskie kluby literacko-teatralne i założył Tymczasowe Towarzystwo Miłośników Teatru imienia Witkacego. Aktor zmarł nagle na zawał serca w nocy z 16 na 17 listopada 2005 roku w swoim mieszkaniu w Częstochowie. Urna z prochami aktora została złożona 28 listopada na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Aktor spoczął w grobie ze swoimi przodkami, m.in. swoim dziadkiem inżynierem Franciszkiem Perepeczką i babką Walentyną Perepeczko. Bogusz Bilewski, urodzony we wrześniu 1930 w Starachowicach, aktor filmowy i teatralny. Jego matka chciała, żeby został śpiewakiem, a ojciec marzył, by syn zrobił karierę inżyniera. Bogusz uczęszczał do gimnazjum Towarzystwa Salezjańskiego w Ostrzeżowie. W 1954 ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie i zaraz potem zadebiutował na scenie w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku. Jednak największą popularność przyniosły mu dwie filmowe postacie. Właśnie rola Walusia Kwiczoła z serialu Janosik i Kulwieca Hipocentaurusa z Potopu z 1974 roku. Zagrał w sumie w kilkudziesięciu filmach i przedstawieniach teatralnych. Pracował także w dubbingu. Bogusz Bilewski zmarł w 1995 roku z powodu krwotocznego udaru mózgu. Pochowany został na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Miał 64 lata. Czesław Jaroszyński, urodzony w lipcu 1931 w Balewiczach. Aktor teatralny i filmowy, wykładowca retoryki, poeta. Urodził się na ziemi nowogródzkiej, gdzie spędził dzieciństwo. W 1940 roku wraz z rodziną został przesiedlony w głąb Związku Radzieckiego, gdzie mieszkali kolejnych 6 lat. Po powrocie z zesłania cała rodzina osiedliła się na ziemiach odzyskanych na Siedlęcinie.
W 1954 roku zdecydował się rozpocząć naukę na PWST w Łodzi, którą to szkołę ukończył w 1958. Po uzyskaniu dyplomu zaczęła się współpraca aktora z teatrami warszawskimi. Od połowy lat 80. aktor prowadził wykłady z retoryki na Uniwersytecie Warszawskim. Czesław Jaroszyński zmarł z przyczyn naturalnych 27 stycznia 2020 roku w Warszawie. Miał 88 lat. Mieczysław Czechowicz, urodzony we wrześniu 1930 w Lublinie. Aktor teatralny, kabaretowy, filmowy i telewizyjny. Trzykrotny laureat Srebrnej Maski w plebiscycie Ekspresu Wieczornego na najpopularniejszych aktorów telewizyjnych w latach 1962-1964. W 1954 roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie. Na dużym ekranie zadebiutował w 1953 w filmie Piątka z ulicy Barskiej w reżyserii Aleksandra Forda. Rozgłos przyniosły mu kreacje i piosenki w telewizyjnym kabarecie Starszych Panów, a także liczne role drugoplanowe i epizodyczne. W ostatnich latach życia Mieczysław Czechowicz miał problemy z sercem. Miał zostać operowany, ale nie doczekał się zabiegu. Zmarł w swoim domu w podwarszawskim Międzeszynie 14 września 1991 roku, 2 tygodnie przed 61. urodzinami. Aktor został pochowany w skromnym grobie na Starych Powązkach w Warszawie. Janusz Bukowski, urodzony w grudniu 1941 w Gorzycach. Aktor teatralny i filmowy, reżyser. Studiował w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie, a w 1963 ukończył studia na Wydziale Aktorskim, natomiast w 1976 na Wydziale Reżyserii. Był związany głównie z teatrami warszawskimi. Odtwórca wielu ról teatralnych. Jako reżyser przygotowywał m.in. przedstawienie teatru telewizji Pan Damazy. Od 2000 roku był przewodniczącym nowo powstałego Związku Zawodowego Aktorów Warszawy, przekształconego później w Związek Zawodowy Aktorów Polskich. W Szczecinie wyreżyserował kilka sztuk, m.in. Antygonę Sofoklesa, Przedwiośnie Żeromskiego, Pana Tadeusza Mickiewicza. Współpracował z Teatrem Telewizji i Polskim Radiem. Aktor zmarł niespodziewanie 22 września 2005 w Pradze na zawał serca. Został pochowany na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Miał 63 lata. Janusz Kłosiński, urodzony w listopadzie 1920 w Łodzi. Aktor i reżyser teatralny, a także filmowy. Syn Kazimierza i Eugenii Kłosińskich. Ukończył prywatne gimnazjum męskie Aleksego Zimowskiego w Łodzi. Następnie podjął studia na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Warszawskiego. Został powołany do Legii Akademickiej, Ochotniczej Formacji Wojskowej Młodzieży Studenckiej.
W czasie II wojny światowej pracował fizycznie, rozwożąc węgiel, a po 1945 pracował w składnicy złomu. W 1948 został absolwentem PWST w Warszawie z siedzibą w Łodzi. Od 1943 był mężem Wiesławy z Hańskich. Byli małżeństwem przez blisko 75 lat. Mieli dwie córki, Grażynę i Joannę. Aktor zmarł z przyczyn naturalnych 8 listopada 2017 roku, tydzień przed 97 urodzinami. Została spełniona jego ostatnia wola, nie wiadomo, gdzie spoczywa jego grób. Marian Kociniak, urodzony w styczniu 1936 w Warszawie. Aktor filmowy i teatralny, uczeń technikum budowy silników, następnie Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Na ekranie zadebiutował w 1959 roku w filmie Pan Profesor. Zagrał w ponad 30 filmach. Ogólnopolską rozpoznawalność zapewniła mu kreacja Franka Dolasa w polskiej trylogii komediowej Jak rozpętałem II wojnę światową. Kociniak od dawna chorował, miał problemy z poruszaniem się. Media pisały o jego wizytach w Centrum Onkologii i operacji, a także o chorobie krążenia. Wybitny aktor zmarł w szpitalu 17 marca 2016 roku w wieku 80 lat. Został pochowany 23 marca obok swojej żony na cmentarzu ewangelicko-reformowanym przy ulicy Żytniej w Warszawie. Kochani, dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć część drugą. Zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!